A oto kolejny odcinek. Zagrajmy w Diablo dwa Druidem. Dzisiaj idziemy na początek uratować Deckarta Kane'a. Zobaczymy, jak to pójdzie. A potem, jak będzie jeszcze czas, to pójdziemy sobie w kierunku hrabiny. Zobaczymy, ile się zejdzie z Dekartem. Tam trzeba przejść przez kamienne pola. Nie pamiętam, czy daleko było. Właśnie, punkt nawigacyjny na Czarnych Moczarach. Dobra, kamienne pola. Dobra, i gdzie to było? To było gdzieś tutaj chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Dobra, to nie jest tak daleko. Chodźmy. Bez zbędnego przedłużania. Zobaczymy, czy Griswold okaże się problem. A właśnie, to był ten domek. Klan Księżyca, dobra, to wiecie co, wyciągnijmy to trochę. O matko, no to żem wyciągnął. Ale wyciągnąłem, no. Fantastycznie. Weź tam miśka rzućmy, niech to tankuje. Dobra, wilk zginął. Ogarniemy ten temat tutaj. Oho, klątewka. To fantastycznie. Można powiedzieć, że fantastycznie. No właśnie, e, zobaczymy, jak tam będzie z Griswoldem. Griswold tu jest potencjalnie problematyczny. Być może jak mu dolosuję jakieś, wiecie, kamienną skórę i na przykład jeszcze niewrażliwość na błyskawice, to się może okazać, że to jest gościu, którego nie jesteśmy w stanie zabić. No to jeszcze zobaczymy w praktyce. Kruki się kończą.
Za mało many.
O, many nie mam. Ale lipa. Trzeba tego bossa załatwić, że manę wyrzucił. Ile to many kosztuje? dwadzieścia. No to za chwilkę będzie. Dobrze idzie. Zaklęte zimno, mogę się trochę odsunąć.
Potrzebuję many.
Teraz tego jeszcze wilka, bo też padł. Podwójny topór. No ten mam nadzieję, że jakąś manę wyrzuci, co? Tu jeszcze jest... No patrzcie go. To wezmę chociaż życie. Mogę wziąć to antidotum, bo tam te kruki to jakoś strasznie mnie tam truły, nie wiem, czy pamiętacie. Dobra, ten domek to nie chcemy z nim walczyć, po prostu go minę. Albo poczekajcie, może go jednak nie minę, bo to jakieś łuczniczki i klątwa. Chwileczkę, chwileczkę. Może chodźmy tędy. O kurde, ale że... Dobra, wiecie co? Przebiegnę to po prostu. Naokoło tędy. Oho, teraz od tej łuczniczki na pewno nie chcemy oberwać. Dobra, wracam do miasta, bo to jest nieporozumienie jakieś. Tu, chwila spokoju. Tak średnio bym powiedział. Dobra, znieśmy tą klątwę.
No to ten, to Tristram będzie trudniejsze niż by się mogło wydawać. Już ciężko jest dojść do niego. Dobra, sprzedajemy. dwa tysiące na razie zarobiliśmy w tym odcinku. Dobra, i tu na spokojnie. Co my tu mamy? Kurde, klątwa. Nie klątwa, tylko widziałem tam aurę. Dobra, spokojnie, powoli musimy tutaj ogarnąć temat. Duszek. Dobra. No, czempioni. Zobaczymy, jak to będzie szło. Może tego głodnego trupa najpierw, bo tam mi się widzę, że ładnie tankuje, także spokojnie możemy poczekać. No, te głodne trupy są mega odporne. One mają jakąś odporność na obrażenia fizyczne, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie, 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 nie idziemy tam, chodźmy tu. Dobra. Kasujemy. No, żeż. I ściągnąłem bossa, no. Gdzie jest ten boss? Teleportację ma jeszcze, tak? Tak. I serię pocisków. Fantastyczny boss. Taki mocno nie za słaby. Czempion głodny trup. Jeszcze czempion z głodnych trupów? Przecież tam była łuczniczka czempionów chyba. Czy mi się przywidziało tylko. To jak na czempiona to dosyć szybko zginął tak ogólnie. Nie no, masakra. Ale dobra, no przetrwamy to. Dojdziemy do celu. Się nie dziwię, te, te wilki to się naprawdę dobrze trzymają. Przecież taka łuczniczka z seryjnym strzałem to jest ogólnie potężny przeciwnik, no. Najpierw trzeba załatwić tego. Dobrze, żeby tylko, żeby mnie, we mnie nie celowała, bo to wtedy będzie lipa. Jeszcze z tą aurą. Przecież, przecież z tą... Ja nie wiem, czy nie jestem na hita od niej tak swoją drogą. Players osiem plus ta klątwa, e, plus ten święty wstrząs. Przecież święty wstrząs to zdaje jakieś kolosalne obrażenia, tak ogólnie. No taki, taki święty wstrząs to... Patrzcie, widzicie, on mi zadaje z samego tego swojego basicowego, tego ataku obszarowego siedemdziesiąt H P. To co w sytuacji, jak mi zadałaby obrażenia z... Gdzie ona jest? Proszę ją załatwić. Dobra, z tymi nie chcemy walczyć. Kurde, obozowisko jakieś dziadostwo. Dobra, tu jest trzech, tych załatwimy. Mam nadzieję, że za dużo tamtej ekipy za nami nie przyjdzie. Dobra, to jest gdzieś tutaj, z tego co pamiętam.
No, mega dużo. Ona mi po osiemdziesiąt zadawała z takiego... Z tego obszarowego ataku. No to ja nie wiem, nie wiem, myślę, że byłbym na hita ogólnie. Jakbym miał jakąś wyjątkową siłę, to już prawie, że na pewno. Mega groźny przeciwnik to był. Dobra, to było gdzieś tutaj, chodźmy powoli. Żeby za dużo guli nie ściągnąć. Ci są jak najbardziej wskazani. Dobra, wjeżdżamy. Najemnik tutaj obrażenia zrobi potężne polem statycznym, a całą resztę dobiją zwierzaki. Łuczniczka jedna. Talizman, no może coś fajnego, może do życia. No, jakieś błyskawice mi tutaj dot- dotknęły mocno. Się z najemnikiem chowam, bo to... Głodny trup, no to trochę potrwa. No nie, nawet, nawet schodzi, powiedziałbym, ten głodny trup. To szybko. Hełm. Klan księżyca. Dobra, gdzie jest Rakanishu? Tutaj. Głodny trup. No pojedynczego to skasujemy. Dobra, rekini pas. Weźmiemy do sprawdzenia to, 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 to. Co, trzeba zacząć otwierać to, to, to przejście dalej. Dobra, portal otwieram zaraz i wchodzimy do Tristram. Duży talizman znowu. O matko, ile tych dziadów tutaj jest, no. Szybko. Nie chcemy z nimi walczyć za bardzo, chociaż w sumie idą całkiem sprawnie. Dobra, tam olewam ich. No.
A tak, ruiny. To czeka wszystkie miasta.
No, może nie wszystkie. Miejmy nadzieję. Dobra, i tutaj, tutaj mogą być też problematyczni przeciwnicy. Odporność na trucizny, to dobrze, bo myślałem, że mogą mieć odporność... O, ja już widzę łuczników. Bo mogą mieć... O kurde, no to fajnie się zapowiada. Tu jeszcze coś biegnie. Klan nocy z niewrażliwością na błyskawice. No, fantastycznie. Jejku, te strzały widziałem, jak leciały w moim kierunku. Masakra. Co mnie tak bije mocno? Dobra, trzeba tych spokojnie to i powoli skasować jakoś. Klan nocy, no to będzie też ciężko. To, te klany są mocne ogólnie. Mam jedną miksturę many, nie za dużo.
Dobra, spokojnie, powolutku, po kolei będziemy się przesuwać do przodu. Może niech kruki fokusują pojedynczo, to będzie trochę sprawniej może szło. Ktoś tam zginął, okuta kula wypadła. Tu jest ten klan nocy. Hmm. Dobra, zacznijmy od tych. Zawsze to parę przeciwników mniej. To jest szkielet i to nie jest ten sługa, który nam... Znaczy, bo tam prawdopodobnie łucznicy rzucili nam klątwę. Nie, no raczej na pewno nam rzucili łucznicy klątwę. Także to, to nie są nawet ci. Dobra, a dobrze, oni mają odporność na trucizny. Chociaż tyle dobrego. Ale są dosyć wytrzymali. Klątewka. Oj, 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 nie to. Klątewka, bardzo ładnie. Dobra, tego skasujemy. W ogóle niedźwiedzia im tu rzucę, żeby się lepiej tankowało. Skarabeuszowe buty, trzeciopoziomowe, weźmiemy na sprzedaż. Dobra, chodź najemnik z polem statycznym tutaj. Musisz pomóc. Gdzie tam jakiś wilk poszedł, ja się pytam. Co on tam robi? No, z polem statycznym tutaj trochę pomogłeś, no to to... Oj, niedźwiedź ginie, nie mam many. A niedźwiedź jest nam potrzebny. Kurde, co to było? <laughs> Błyskawica, tak? Nie to, to... Jak tam, przebijamy się chociaż trochę? No drugi boss przyszedł ogólnie, jeden padł, dobra. Dobra, chyba, chyba przebiliśmy się przez to. A przynajmniej mam taką nadzieję. Znowu many nie rzucił żaden. Nie no dobra, giną mocno te nasze zwierzaki. Chyba jednak nie jest jeszcze tak kolorowo.
Potrzebuję many.
Dobra, boss zginął, jest mana. Dobra, mamy to. Trzeba dokończyć tych tutaj. Tam będzie szaman. Sługa? Ej, to jest druga, drugi boss. Jejku, no dobra. Dobrze, żeby Griswold do nas nie przyszedł jednocześnie. O, ty, o to należy zadbać, żeby nie było za dużo naraz przeciwników. Weźmy tam kruki, podorzucajmy, żeby to załatwiły. Ten szkieletowy łucznik tutaj skampił i się dobrze trzyma w tym domku. Twierdzą nam będzie każdy próg, powiedział i, i się broni.
Dobra. A może to jest sługa od tego bossa, który tu już przyszedł? Wydawało mi się, że tu zawsze stoi szaman, ale jak widać nie zawsze stoi. O kurde! Fanatyzm. I przekleństwo, no to fantastycznie, dobra. Czekajcie, to trzeba wyciągnąć jakoś trochę, podzielić. Nie no, fanatyzm i przekleństwo. Niesamowita sprawa. I co, do, do pokonania jest w ogóle? Trzeba to ocenić jakoś racjonalnie. Ja tylko myślałem, że to błyskawica od niego. Dobra, zacznijmy może od tych ziomeczków przywróconych, co? On pewnie one-shotuje przecież wszystkie nasze jednostki, te psy. Masakra jakaś to jest.
Za mało many.
No i co, pójdzie to? Pójdzie to. Trzeba będzie wrócić po manę, ale damy radę. Jest tylko kwestia czasu. A czas mamy. W ogóle zobaczcie, jak sporo expa już zdobyliśmy. Nie wiem, ile mieliśmy na początku, ale no nie aż tak dużo. Dobra, kruki trzeba przywołać. Wilczek. Czy Griswolda można odepchnąć? Na przykład odrzutem? Jak myślicie? Ja myślę, że wiem. I co, damy radę go załatwić, czy trzeba będzie wracać do miasta? Chyba trzeba będzie wrócić.
Za mało many.
Jeszcze trochę... Znaczy może dalibyśmy... Nie no, dalibyśmy radę raczej.
Za mało many.
Ale jak go załatwimy, to i tak wrócimy do miasta.
Za mało many.
Żeby znieść klątwę chociażby. Tylko w sumie nie wiem, czy uda się go załatwić, bo jakoś obrażenia nam spadają.
Za mało many.
Dobra, wrócę od razu. Tak jest. Wrócimy od razu.
Witaj w imieniu zakonu.
No i git. A, jeszcze możemy sprzedać ten złom, no właśnie. piętnaście tysięcy, widzicie, zwykłe takie buty białe. No nie, no to, to nie. O to to na pewno nie. Dwa do hydra. Tanie dosyć jak na dwa do hydra. Zdrowie. Dobra, kupię ze dwie miksturki many, bo widzę, że się trochę przydają, jak jest jakiś cięższy boss.
Tutaj jeszcze ogólnie spotkamy bossów, także tutaj nie ma... W ogóle nie powinienem tutaj wychodzić tak ostro, bo tu mogą być potencjalnie jacyś łucznicy. Albo coś innego groźnego. Pośmiertną maskę możemy sobie sprzedać. Dobra, i teraz powolutku, spokojnie idziemy tutaj. Tutaj mamy przywrócony. Przywróceni są jak najbardziej w porządku. Mam kolejny przywrócony, kolejny, ale bez, to nie są sługusi, to jest zwyczajne słabiaki są. Jeszcze czempioni nas czekają jacyś. Oby tych przywróconych. Ci przywróceni są naprawdę spoko. Obręcz do nasycenia. Czy już mam jakąś obręcz do nasycenia? Nie pamiętam. Dobra, spokojnie, tutaj jeszcze będzie na pewno szaman. Kto? Łucznik jest, dobra. Łucznik i klan nocy, okej. Jeszcze tego szamana nie ściągnęliśmy, widzę. Nawet, nawet ten klan jak jest pojedynczy, no to jakoś to idzie, no. Nie ma tak źle. Szafirek. No i dobra, i tu jest szaman. Jest. Kruki szamana poproszę. Ciekawe, czy kruki mają szansę na trafienie krytyczne, tak się teraz zacząłem zastanawiać. No bo normalnie takie jednostki, nawet taki przywrócony, no to one mają szansę na trafienie krytyczne, tak mi się wydaje. Ciekawe, czy kruki mają szansę na trafienie krytyczne i czy te nasze zwierzaki pozostałe też mają szansę na trafienie krytyczne. Nie wiem tego. Nigdy się też nad tym nie zastanawiałem. Trzeba by to gdzieś przeczytać. Gotycką zbroję sprzedamy? Myślę, że tak. Chyba że coś wypadnie lepszego, sporo lepszego za tych yy, czempionów, co tutaj jeszcze spotkamy. O, to są czempioni łuczników, okej. Dobrze, że nie te klany. Chyba trochę dłużej trwało, a tak to, to, to jakoś to pójdzie. Czterech jest, no to super. Czterech to jest taka, to jest maksymalna liczba łuczników, jaka może być taka w jednym, w jednej paczce łuczników. Znaczy w jednej paczce czempionów, nie łuczników. Łucznicy to nie mają akurat tutaj nic do rzeczy. Mścicielska garda. Też można by rzucić okiem. To założę tą obręcz, skoro i tak wracamy. A to sprzedamy. Tu jeszcze złoto. No i dobra, i Dekarta udało się uratować. Kolejny questik zaliczony.
Dekardzie Kane, opuść to miejsce.
Jesteśmy przed nim, patrzcie. O, przechodzi.
Do, jest dobry wieczór.
Jaki ładny ten płomień taki tutaj widzicie. Niebieskawy się zrobił.
Jesteśmy
Pierścionek, no spoko. szesnaście tysięcy, dwanaście tysięcy, słabizna.
Tak?
Hmm, dobra, sprzedaję. Dobra, i teraz tak, mamy osiemnaście, dziewiętnaście minut odcinka. Mam jedną obręcz. To jedna mi wystarczy. No i pytanie, czy... Ile może mi się zejść z hrabiną? Długo, prawda? No to nie, to chyba w następnym odcinku pójdziemy na hrabinę. A, czekajcie, co, co ja tu robię? To muszę odłożyć tu. A w tym odcinku możemy jeszcze wydać trochę pieniędzy na hazardzie. Co ja tam ostatnio kupowałem? Koronetki, tak? No i chyba będziemy się tego trzymać. Hazard cztery tysiące. Poszukajmy koronetek jakiś. Mamy tam milion dwieście. Jakieś koronetki albo yy, obręczy. Tiara też może być. Wszystko jedno. Klikam tak powoli, żeby nie przeklikać, bo... Dobra, jest. To są te lepsze, nie? No akurat ta nie jest za dobra. To też. dziewięć do przywracania zdrowia. Ciekawe. Dwa do umiejętności błyskawic. Na razie nic ciekawego. Trzy do zaklęć zimna. Trzy do zaklęć zimna. Czy to jest coś ciekawego? Kurczę, to nie, może, może to nie jest takie tragiczne. Trzy do zaklęć zimna. Pod zamieć. Jakby mieć, wiecie, te talizmany, które znoszą niewrażliwości. Zachowam sobie to. To nie. To też nie. To też nie. I ostatnia. Jeden do umiejętności zabójczyni, trzydzieści dziewięć do zdrowia. No nie. Ale trzy do zaklęć zimna, no powiedzmy, że to może, może nie jest takie złe. A mamy nawet miejsce, także fajnie. Tu jest jeszcze jakaś... A, to też, to też z hazardów znaleźliśmy. Tak mi się kojarzy coś. No dobra, no to co? Tutaj kończymy odcinek. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.